Druhowie z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Bukowa szesnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku oficjalnie podziękowali dyrektorowi oraz przedstawicielom zakładu Steels Poland z podstrefy Żarów za sfinansowanie zakupu nowego wozu strażackiego.
Razem stańcie. Wiesiu. Jest to samochód lekki, gaśniczy, bardzo przydatny, silnik mocy około sto pięćdziesiąt koni, pompa na nim jest zamontowana, osiemset litrów na minutę wydajność jej, zbiornik do tego nie jest wprawdzie zbyt rewelacyjny, bo tylko sześćset litrów pojemności, ale to na pierwsze parę minut takiego wstępnego gaszenia zawsze jest przydatne i pomocne. Natomiast samo wyposażenie, samo to, że ten wóz jest stosunkowo nowy, nie? I dlatego tutaj jest bardzo przydatny w naszym rejonie z tego względu, że te żuki, wiadomo, nasz żuk obecnie ma trzydzieści sześć lat, także wymienienie go nawet na tam dziesięcio- czy tam piętnastoletni to, to i tak jest duży sukces dla naszej jednostki.
Strażacy uczestniczący w spotkaniu nie kryli radości i zadowolenia z faktu otrzymania nowego wozu, dlatego przygotowali dla dyrektora fabryki specjalną niespodziankę. Ową niespodzianką była obecność świętego Mikołaja oraz figurka świętego Floriana, która złożona została na ręce pana Daniele Merlino, dyrektora fabryki Steels Poland, i listy gratulacyjne wyrażające wdzięczność za wspaniały prezent. W krótkim spotkaniu uczestniczył także Leszek Michalak, burmistrz miasta Żarów, który złożył na ręce dyrektora serdeczne podziękowanie, wyrażając nadzieję, że w rękach strażaków z Bukowa samochód ten będzie zawsze sprawny i przygotowany do akcji w każdej chwili, a przede wszystkim dobrze będzie im służyć.
Poland.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że otrzymaliście ten prezent na święta od Steels Polska.
I think that uh, we will have uh, a good uh, future together, and uh, I think that uh, everybody will be happy that uh, this Italian company uh, came here and uh, uh, proceed in a good direction and good way with Poland people and in Żarów.
Jesteśmy szczęśliwi, że pracujemy tutaj w Żarowie i w Polsce także. Myślę, że zbudujemy dobrą przyszłość. Myślę także, że każdy będzie zadowolony, że włoska firma ulokowała swoją siedzibę w Żarowie i kontynuuje dobrą współpracę z polskimi przedsiębiorcami i z władzami miasta Żarów.
Pan Daniele Merlino z firmy Steels Poland dokonał uroczystego przekazania kluczyków strażakom z Bukowa, życząc, aby ów samochód sprawował się jak najlepiej, służył mieszkańcom całej gminy, niosąc pomoc w momentach zagrożenia, a przede wszystkim wracał szczęśliwie z każdej akcji. Swoje podziękowania złożyły także radne wspólnoty samorządowej, panie Urszula Ganczarek oraz Iwona Nieradka, gratulując jednocześnie strażakom tak wymarzonego podarunku. Korzystając z okazji, dokonały uroczystego i oficjalnego przekazania dokumentów nowego wyposażenia samochodu, akumulatora, sfinansowanego właśnie przez wspólnotę samorządową.
Czy jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Bukowa marzyła o takim świątecznym prezencie?
No wcześniej wiadomo, są jednostki w systemie krajowym i ten nowszy sprzęt zawsze trafia do nich, nie? U nas natomiast my nie jesteśmy w systemie, jesteśmy ostatnią jednostką W naszej gminie. Z tego względu zawsze, może nie po macoszemu byliśmy traktowani, ale my rozumieliśmy, że ten sprzęt należy się tym jednostkom, tak jak Imbramowice, Pozarzysko, którzy są w systemie gaśniczym, mają większe wozy, ciężkie, te bojowe i są bardziej przydatni, lepiej wykorzystują to. A z tego względu, że u nas rzeka Tarnawka ciągle jednak jest nieuregulowana i wlewa, stosunkowo mamy dużo pracy w okresie wiosennym, jesiennym, jeśli jest duży przypływ wód. I dlatego z tego względu no, jesteśmy naprawdę zadowoleni i, i nie spodziewaliśmy się, że dostaniemy ten samochód.
Uczestnicy spotkania pożegnali się w serdecznej atmosferze, życząc sobie wzajemnie wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Przypomnijmy tylko, że nowy nabytek dla Bukowa to samochód lekki Iveco Daily z napędem cztery na dwa, który zakupiony został już dziewiątego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Mamy nadzieję, że nowoczesność wyposażenia i bardzo dobry stan techniczny pojazdu zapewnią jeszcze wiele lat bezawaryjnego i mobilnego działania w akcjach ratowniczo-gaśniczych oraz zwiększą możliwość reagowania podczas zagrożenia potencjalnego powodzią.